Parafię pod wezwaniem błogosławionego Michała Kozala biskupa i męczennika w Morągu erygowano 1 sierpnia 1987 roku. W tym samym roku rozpoczęto pracę nad budową kościoła, które ukończono w 1989 roku. Niestety parafianie cieszyli się swoją świątynią w nienaruszonym stanie tylko przez 16 lat. 28 marca 2005 roku w poniedziałek wielkanocny wybuchł ogromny pożar. Z relacji księdza Romana Thiela wynika, że rozpoczął się około godziny 9:15 – 9:20, ponieważ wtedy usłyszał krzyk księdza proboszcza, który zauważył całe zdarzenie. Mimo szybkiej reakcji straży pożarnej nie udało się uratować kościoła. Dach świątyni i wieża, które były wykonane z metalu, drewna i papy, bardzo szybko pod wpływem wysokiej temperatury zawaliły się do środka, powodując nieodwracalne zniszczenia wystroju kościoła. Świątynia była ubezpieczona, dzięki czemu szybko przystąpiono do odbudowy. Po odbudowie w kościele góruje w prezbiterium duży podświetlany krzyż. Po bokach zauważymy obrazy błogosławionego Michała Kozala, Jezusa Miłosiernego i świętego Jana Pawła II. Pod obrazem papieża umieszczona została niewielka figura Matki Bożej Fatimskiej. Na ścianach wokół kościoła zawieszono stacje drogi krzyżowej wykonane z metalu prywatnych darczyńców. Patron kościoła, błogosławiony Michał Kozal, pochodził z małej wielkopolskiej wsi Nowy Folwark, z rodziny rolników Jana i Marianny. W 1914 roku zdał maturę i wstąpił do archidiecezjalnego seminarium duchownego w Poznaniu, gdzie ukończył kurs teoretyczny. Ostatni rok studiów spędził w seminarium w Gnieźnie, gdzie w lutym 1918 roku otrzymał święcenia kapłańskie. W sierpniu 1939 roku został włocławskim biskupem pomocniczym. Kiedy Niemcy wkroczyli do Włocławka 14 września 1939 roku, został wysiedlony. W domu, w którym mieszkał, utworzono niemiecki sztab Wehrmachtu, a jeden z niemieckich oficerów ostrzegał go, aby dla swojego dobra wyjechał z Włocławka, ponieważ może stracić życie. 7 listopada 1939 roku biskup Michał został aresztowany razem z wszystkimi księżmi i alumnami włocławskimi. W styczniu 1940 roku przy temperaturze minus 21 stopni przetransportowano go do pocysterskiego klasztoru w Lądzie nad Wartą. Podczas przewożenia doznał odmrożeń uszu, nosa i nóg. 25 kwietnia 1941 roku umieszczono go w obozie koncentracyjnym w Dachau. Tam zachorował na tyfus i 26 stycznia 1943 roku pielęgniarz Józef Spies.
Dał mu w rękę śmiercionośny zastrzyk z fenolu, mówiąc in Ewigkeit, na wieczność. Zastrzyk spowodował śmierć biskupa. Jego ciało zostało spalone w obozowym krematorium. 14 czerwca 1987 roku został beatyfikowany w Warszawie podczas mszy świętej przez Jana Pawła II. Parafia pod wezwaniem błogosławionego Michała Kozala jest jedną z trzech wspólnot rzymskokatolickich na terenie Morąga oraz jedną z 19 na terenie Polski pod wezwaniem błogosławionego biskupa.